Była Pani dzisiaj na wyborach?
Tak, byłam, ponieważ chciałabym, żeby się w Polsce coś zmieniło i uważam, że może to mieć jakiś wpływ.
Obowiązek każdego Polaka, pan, jeżeli jest patriotą, no i w ogóle.
Rodzinnie zawsze jak chodziliśmy razem, to chodzimy do tej pory.
Trzeba. To jest obowiązek. Obojętnie, czy, czy będzie lepiej, czy gorzej, ale trzeba iść.
No, to jest obowiązek każdego Polaka. Każdy głos się liczy.
Powinni to zrobić, ponieważ to jest obowiązek każdego Polaka.
Jesteśmy obywatelami Polski i uważamy, że po prostu tak trzeba.
Zawsze głosujemy w każdych wyborach.
Jest to naszym obowiązkiem.
Uważam to za swój obowiązek.
Ze względu na to, że trzeba chodzić na wybory. Chodzę na wszystkie, od kiedy skończyłem osiemnaście lat. Teraz mam dwadzieścia sześć, to już są moje kolejne i na pewno będę uczęszczał na wszystkie. Tatę też wyciągam, bo ogólnie mu się nie chciało, ale zdecydowaliśmy się pójść razem.
Należy głosować. Każdy głos ma jakieś znaczenie.
Jesteśmy Polakami, do, do, do obowiązku należy naszego, nie?
Jeżeli nie wezmą udziału, nie zabiorą głosu, no to nie mają potem prawa mówić, co im się nie podoba, dlaczego jest tak, a nie inaczej.
Niech ruszą te swoje tyłki. Pójdą zagłosować w końcu. Nie zbawi ich pięć minut, a może dużo zmienić.
No, że są Polakami, tu się urodzili i że no, to jest najważniejsze, ojczyzna jest najważniejszą sprawą. Powiemy, że jeden nie ma znaczenia, to dwa nie będą miały znaczenia, trzy i to idzie po prostu tak dalej, dalej, dalej.
To jest błąd ogromny moim zdaniem.
Że jeżeli każdy tak powie, no to rzeczywiście faktycznie żadnej zmiany nie będzie.
Jeden głos może przecież świadczyć o wszystkim. A jeżeli tak każdy powie, że nie, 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 to te głosy się w końcu zbiorą i nic z tego nie będzie, ani frekwencja, niczego.
Po prostu nieobecni głosu nie mają, no taka jest zasada. Więc tym trzeba się kierować.
Jeżeli ktoś nie interesuje się i nie chce, to może nawet lepiej niech nie idzie, bo to bałagan.
Weźcie się do roboty lepiej.